Leci? Jadę właśnie na paliwku 100-oktanowym. 75 euro, zatankowany do pełniutka. Znajdujemy się przed Hanowerem, niedługo Polska.
Dokładnie. Ścianeczka! <laughs>
2 lata prawie nie byłem. 2 lata.
Niedługo będziemy. 4,5 godziny i w domu.
Ale proszę zobaczyć tutaj, jaka pogoda w Rajchu wykurwiona. Aż się żygać chce.
Za uczciwą pracę.
No.
See you later.
See you next time.
Ta-ra. Bye.